Witam wszystkich serdecznie na kolejnym już Ambasadorze Zaświatów. To bardzo fajne, to bardzo miłe, że mogę do Państwa znowu przemówić, coś poopowiadać i czegoś nauczyć. Cieszę się, że Państwo mnie słuchają, a skoro tak, to proszę lajka, suba, udostępniajmy. A tam jest taka mała ikonka, gdzie można parę groszy wpłacić, abyśmy mogli dalej dla Państwa się rozwijać. Jak zawsze nie zabraknie kawy, bo napicie z Państwem kawy to cała przyjemność. Dzisiaj taki tytuł bardzo ważny, bardzo mocny. Depresja. Co znaczy depresja? Jak sobie w niej pomóc? Jak się nie dać tej depresji? Kiedyś zapytano się jednego francuskiego malarza, który malował takie bardzo trudne, bardzo, trochę bym powiedział, takie no, przerażające obrazy, czy on ma depresję. On odpowiedział, depresja to moja żona ma na drugie imię. Ale wracając do kontekstu tego, tak już na poważnie. Co to jest depresja, to my wiemy. Możemy sobie wpisać w Google i będziemy wiedzieli, bo tam nam wujek wszystko powie. Natomiast skąd bierze się depresja? <clears throat> Dlaczego w świecie tak rozwiniętym, XXI wiek, tak niepowtarzalny skok do przodu zrobiliśmy w sensie naukowym, w sensie myślowym, egzystencjonalnym i zaczęła się depresja na skalę bardzo dużą, która uwidacznia się także w sposób bardzo dramatyczny, czyli samobójstwami u dzieci. Ja ze swojego pola mogę powiedzieć, że coraz więcej mam młodych ludzi, którzy dokonali samobójstwa, tak? Z przyczyn nieznanych do końca, z przyczyn bardzo trywialnych, bardzo prozaicznych, ktoś by powiedział, ale jednak. Wielu ludzi też zamyka się w tak zwanym nervecum clinicum, aby dojść do siebie, bo nie może zatrzymać się. Skąd się to wszystko bierze? Otóż może <clears throat> spójrzmy na człowieka, na jego całokształt, tak? Na tego pierwotnego homo sapiens, który zaczynał od maczugi, który walił maczugą powiedzmy po skale, czy tam zbudował sobie pierwsze narzędzie, odłupywał coś, albo krzesiwem rozpalał ogień. Pamiętacie taki skandaliczny, trochę sławny film Walka o ogień, gdzie tam wszyscy prawie nago biegają i biją się o ogień.
I ten człowiek nic się nie zmienił. Ja jestem, gwarantuję Państwu, Państwo tak samo, taki sam, jak był tamten. To znaczy te same nogi i ten sam umysł, bo tu chodzi też o umysł, tak? Świat ewoluował różnymi nowinkami, różnymi rzeczami, tak? Potem były miecze. <clears throat> Co najbardziej rozwijało się w naszym życiu? Machiny wojenne, miecze, jak już koła, no to żeby ciągnąć wojowników, jakieś machiny oblężnicze, potem już wymyślono proch, a przedtem były proce. Proces dla nas polepszania naszego świata bardzo powoli szedł. Natomiast wiele nowinek, jak na te czasy nazwijmy technicznych, było bardziej w stosunku do militarnych różnych podbojów i wojen. Natomiast jak na to nie patrzeć, nasz mózg nie ewaluował przez ten czas. Co to znaczy, że jego struktura jest taka sama, jak była tego, który walczył o ogień w tym filmie, tak? Który krzesiwem rozpalał, albo który szedł polować na tura, czy gdzieś tam indziej. Mózg i człowiek nie ewaluował, ale ewoluowało wszystko dookoła niego. I teraz wyobraźcie sobie Państwo, że ten człowiek, trochę pierwotny, jest teraz z komórką, z tymi światłami, które mnie otaczają, z tą kamerą, z tym internetem, z tym wszystkim. I ten mózg jego biedny <clears throat> nie nadąża na tym wszystkim. Nie nadąża za tym wszystkim. Dlaczego? Otóż jeszcze jedna byłaby dobra sprawa, gdyby człowiek cały czas żył i od początku najpierw sobie dłubał, potem sobie zapalał ogień, potem jakieś skóry wyciągnął z jakiegoś zwierzaka, potem zbudował jakiś pierwszy namiot, ale ten sam człowiek cały czas dokładałby sobie różne rzeczy, rozwijał się i wreszcie doszedłby do telefonu i rozmawiając ze swoją żoną, przyjacielem czy tam kimkolwiek, powiedziałby: a pamiętasz, Jadziu, jak zaczynaliśmy od skrobania, żeby się zapaliło? To ten człowiek byłby bardziej przyzwyczajony do pewnych rzeczy. Ale nie. Pokolenia umierają, pokolenia odchodzą, a ci, co się rodzą, biorąc to, co zostawili inni, rodzą się tacy sami jak ten pierwotniak. Dlatego nasz umysł nie nadąża za tym wszystkim, co się dzieje. Czy można więc zaryzykować takie stwierdzenie, że to technika i to, co sobie stworzyliśmy, doprowadziła nas do wielu sytuacji bardzo krytycznych, patowych albo i do depresji? W jakimś sensie tak.
No proszę Państwa, przecież wielu ludzi wpada w depresję z powodu natłoku wiadomości, jakie mamy, tak? Włączamy rano Onet, co tamkolwiek, ten tego zabił, tu się stało, tu przeleciało, ci weszli na tych, ci zaatakowali tych, do góry podeszło to, to spadło. I ludzie w tym natłoku informacji dostają depresji. Są załamani, są wykończeni tym wszystkim. Ja powiem Państwu, że to troszeczkę, ale żeby mnie źle nie zrozumieć, tęsknię za czasami, kiedy rano się budziłem, nie trzeba było włączać telewizji, bo nie było nic. Pani Krystyna Loska zaczynała dopiero gdzieś po południu. Kiedy człowiek przeciągał ramiona, rozglądał się dookoła, włączał radio, ale tam leciała, sygnały dnia były, <clears throat> natomiast nie było tak natrętnych informacji <clears throat> i człowiek czuł się jakoś zupełnie inaczej. Oczywiście Państwo powiedzą, że było wszystko, jakby to powiedzieć, takie zakamuflowane, wszystko było ocenzurowane. No tak, no to zdecydowanie, na pewno. Ale proszę mi wiedzieć, że było łatwiej, ponieważ nie mieliśmy tego natłoku informacji, tego wszystkiego. Tak? Państwo pamiętają tą pandemię, tą plandemię, gdzie ludzie z okien wyskakiwali, wieszali się, nie dawali rady, bo informacje ich zabijały. Bo co było na pierwszym pasku, ile ludzi dzisiaj umarło. I człowiek tylko myślał, będę jutro ja, czy nie będę jutro ja? <clears throat> Gdyby tych informacji tyle nie było, lepiej i łatwiej by się nam żyło. Więc pierwsza sytuacja, która powinna nas oderwać, żebyśmy nie wpadli w taką depresję, to jest wyrzucenie tych informacji. Odstaw telewizor, nie wchodź w te społecznościowe różne bzdury i żyj poza tym. Na tyle, na ile możesz, odstaw to wszystko. Po co w to wchodzić, tak? Kto wygrał, kto przegrał, kto jest tu, kto jest tam. Zwłaszcza, drodzy Państwo, że wpływ na to wszystko, co się dzieje, mamy niewielki, a wręcz powiedziałbym bardzo minimalny. To jest jedna sprawa. Ja ostatnio gdzieś wpadłem na, <clears throat> bo na internecie, na YouTubie można zobaczyć dzienniki z lat 80., nawet wcześniejsze są. Oczywiście tam są takie bzdury w sensie takim propagandowym, ale jest mowa o Rumunii, o Czechach, o Węgrzech, jest mowa o Bułgarii. Czy Państwo jeszcze myślą, że te kraje istnieją? Bo w tych informacjach nie mamy o nich nic. Tak, tylko są takie informacje, tak wysublimowane, żeby właśnie, przepraszam za wyrażenie, pieprznęły ciebie. A więc to jest jeden krok.
I co w ogóle zrobić, kiedy dopada nas depresja? Szanowni Państwo, w tym wszystkim jest ważna, wiadomo, jaka rzecz. Farmakologia, mądra farmakologia. W tym wszystkim jest ważny psycholog, psychiatra, psychoanalityk, przyjaciel, który ci pomoże. Tak, te wszystkie dziedziny są bardzo ważne, bo jest to choroba. I czasem samemu nie możemy sobie w tym poradzić. Ale ponad tym wszystkim jest Bóg. Módlmy się, tak? Próbujmy sobie modlitwą, czy mantrujmy modlitwę. Ktoś kiedyś powiedział jeszcze inaczej. Miałem takiego znajomego, który był buddystą. No, nieistotne, był. Wyjechał, więc go teraz nie widzę. I on przyrównał różaniec do mantrowania, że kiedy odmawiamy różaniec w skupieniu, jakbyśmy mantrowali, jakbyśmy wchodzili w pewien trans, idąc tym tokiem rozumowania, choć może nie do końca bym się tutaj z tym zgadzał, ale powiedzmy. Więc kiedy odmawiasz różaniec, a ja go odmawiam codziennie, proszę, zawsze chodzę z różańcem. Muszę powiedzieć, że mam taki na sznureczku, bo już wszystkie mi się pozrywały, tak intensywnie odmawiam. To kiedy mantruję, jeśli można powiedzieć, mówię zdrowaś Mario i tak dalej, to wyciszam się. Daje mi to spokój, daje mi to wyciszenie. Więc modląc się, mogę sobie pomóc. Ale tu jest haczyk. Nie módl się za siebie. Absolutnie. Módl się za innych, a wtedy uzdrowisz siebie. Rozumiesz, o co chodzi? Czy rozumiecie Państwo? Bo teraz będę się tak, Panie Boże, różaniec mojej intencji, abym nie miał depresji. Nie. Modlę się za wszystkich, którzy mają depresję. Albo modlę się za mojego znajomego, który ma złamaną nogę i być może będzie bardzo trudna operacja. Módl się za innych, a wtedy sam będziesz się oczyszczał i szedł do przodu. Różaniec jest to coś niesamowitego, coś, czego ja się nie wstydzę, a jak ktoś się wstydzi, to ma pecha. Wiecie, jak to ktoś kiedyś powiedział, nie mów tak otwarcie, że chodzisz do kościoła, bo to dziwne. Aha, czy jakbym powiedział, że chodzę na dziwki, to się nie ma co wstydzić. Jak chodzę do kościoła, to mam się wstydzić? Łatwiej to by zabrzmiało, gdybym powiedział, że no ja raz w tygodniu chodzę sobie, prawda, na <clears throat> kurtyzany. A nie, nie, to nie ma problemu, to wiesz, to takie teraz fajne. Ale jak powiem, że chodzę do kościoła, nie, nie, nie wychylaj się. No wiecie, można wpaść w depresję od samego takiego myślenia. Więc oczywiście lekarze, specjaliści, czy jakaś farmakologia, ale najważniejsze to Znajdźmy siebie samego w samym sobie, tak? Ja to w wielu już mówiłem odcinkach, że trudno jest się dogadać z ludźmi, ale najtrudniej samemu z sobą. Ale też zastanówmy się, co spowodowało naszą depresję. Ja wiem, że kiedy przychodzą lęki, kiedy człowiek zaczyna się czegoś bać, to dzieje się tak gwałtownie, tak natychmiastowo, że czasem człowiek sam już sobie w stanie nie jest pomóc. I wtedy trzeba oczywiście zwrócić się do ludzi, którzy mu pomogą. Ale kiedy na chwilę wyjdzie z tego, niech weźmie modlitwę, niech zaufa Bogu, bo On otworzy mu drogę, bo On mu pomoże. Państwo powiedzą, a to ten pewnie katol. No tak to ma się do katola, jak pietruszka do buraków. No niby do zupy się wkłada, ale nie wszystko razem pasuje. Proszę nie mieszać mnie z jakimiś dziwnymi rzeczami, bo oczywiście jestem chrześcijaninem. To jest ładne słowo, tak? I różaniec jest moją także bronią przed złymi różnymi rzeczami, które by mnie nękały. Ale powtarzam jeszcze raz, depresja to jest stan umysłu, to tam sobie Państwo wyczytają, ale spowodowany różnymi czynnikami, które nas atakują. Jak więc człowiek zachowuje się w depresji? Co człowiek w ogóle czuje, kiedy jest w depresji? Otóż ludzie, którzy są w depresji, w takiej głębokiej, nie zauważają niczego innego dookoła. Nie są w stanie rozmawiać z innymi. Są skupieni na swojej depresji albo na problemie, który tą depresję spowodował. Są, to takie ładne słowo, wyalienowani z życia. Są bardzo ponurzy, tacy przygnębieni, a im bardziej się to pogłębia, tym bardziej stwierdzają, że życie dla nich nie ma sensu. Że problem, który gdzieś się wytworzył, jest tak wielki, że nie pokonają go. Co w tym momencie robią? Targają się na swoje życie. W większości się to udaje. Ale my, kiedy zauważymy takiego człowieka, powinniśmy z nim rozmawiać. Powinniśmy dać mu nadzieję, powinniśmy go wyciągnąć, bo on potrzebuje tej rozmowy. Wiecie, kiedyś taki mój znajomy, <clears throat> mądry człowiek, dość dynamicznie działający, kiedy teraz przeszły te wybory u nas, kiedy PiS odpadł, PO wygrało, dostał chłop depresji, bo był takim pisowcem. O, ja go znam bardzo długo, <laughs> więc my o polityce nie rozmawiamy, ale on dostał depresję, on się załamał. I był taki bardzo załamany, dostał jakieś nerwicy, bo mu PiS przegrał. Po czym jak zobaczył się, jak PiS działał i ile tam pochodziło brudów, podwójnej dostał depresji. Czyli już w ogóle chłop był na krawędzi życia. No na szczęście wyciągnęliśmy go z tego. <laughs> Problem żaden. No bo jaki masz wpływ? Jakiegoś Obajtka, jakiegoś Tuska, jakiegoś Kaczyńskiego. Jaki masz wpływ na to? Nie masz żadnego wpływu, tak? Więc po co wpadać w depresję? Po co sobie robić kuku? Długie z nim rozmowy doprowadziły do tego, że warto żyć pomimo tego, co się dzieje, pomimo tego, jak wygląda ten świat. Ale właśnie depresja rodzi się wtedy, kiedy nie rozmawiamy też z drugim człowiekiem. Nasze dzieci. No ja miałem kiedyś taką panią, której córka powiesiła się 12 lat, bo na internecie, bo na wpisie było, że nikt ją nie lubi. To straszne, tak? Z tego powodu odebrać sobie życie. Ale właśnie takie powody powodują depresję, bo mnie nie kocha, bo na Instagramie się we mnie wyśmiewają. Bo wiecie, świat tych ludzi, nasz, no mój nie, toczy się w rzeczywistości wirtualnej. I my z powodu tej wirtualności czasami wpadamy w depresję, tak? My z powodu tej wirtualności czasami się załamujemy. Tu mi nie podlajkowano, od dawna nikt nie lubi moich filmów. Hejterzy są głównymi sprawcami też depresji, tak? Wiele gwiazd różnych wpada w depresję, w alkoholizm z powodu, że ktoś się u nich uwziął. Paparazzi wiszące na drzewach przed ich domem. Gdybyśmy to wszystko wyrzucili, gdybyśmy poszli w ogóle w inną drogę, o, gwarantuję Państwu, że byłoby zupełnie inaczej. I nie chodzi o to, że ja znalazłem cudowny sposób na depresję, bo nie ma tak naprawdę leku na depresję, takiego cudownego. Cudownym lekiem jesteśmy my, kiedy będziemy razem ze sobą rozmawiać. Kiedy zawierzymy Bogu poprzez modlitwę różaniec. To będzie cudowne, to będzie niesamowite i to będzie wielkie. Natomiast co jest najważniejsze? Zobaczmy w drugim człowieku, że coś się z nim dzieje i miejmy odwagę przełamać go. Jeżeli ktoś jednak nie chce wziąć różańca do ręki, nie wiem, może jest zatwardziałym ateistą, a może mu nie po drodze, a może nie ma czasu, o różne powody nieistotne, to ja mam jeszcze jedną taką jakby terapię dla tego człowieka. Jeżeli uważa, że jego problem jest najważniejszy, bardzo trudny, bo go Maryśka przestała kochać, bo mu nie dali 100 lajków, albo szef go w pracy wyrzucił, albo wydarzyły się jeszcze bardziej inne trudne rzeczy dla niego nie do przeskoczenia, niech pojedzie do dziecięcego hospicjum. Ja byłem wiele razy. Niech zobaczy te odchodzące dzieci, niech zobaczy te matki walczące o każdy ułamek sekundy bycia z dzieckiem. Jak to wszystko obejrzy, depresja mu przejdzie. Zobaczy, że tak naprawdę jego problem jest niczym.
Ja powiem, kiedyś bardzo dawno temu taki mój znajomy też miał depresję z wielu powodów. W ogóle nie chciało mu się żyć, nie widział sensu i tak dalej. Był nieszczęśliwy. Poza tym jeszcze okazało się, że on tak lekko trochę nogą powłóczył, no więc jakiś tam nie miał kobiety, która by, powiedzmy, zadowoliła go i tak dalej. I ja powiedziałem, chodź pojedziemy do hospicjum dziecięcego, zobaczysz, jak tam wyglądają ludzie. Przeszedł się po nim, wyszedł i tak mnie wziął ramiona i tu będzie cytat, więc proszę wybaczyć za te słowa, ale to będzie cytat. Wziął mnie tak w ręce i powiedział, o kurwa, ja już jestem szczęśliwy. Tak naprawdę to nic mi w życiu nie potrzeba. I to było bardzo piękne, to było bardzo niesamowite, więc może właśnie taką drogą powinniśmy też pójść, zobaczyć ten cały świat inny. Szanowni Państwo, o depresji można mówić by bardzo długo. I pewnie ją bardzo powierzchownie dla niektórych potraktowałem i proszę mi wierzyć, że jej nie sprostytuowałem, przepraszam za wyrażenie, nie spłaszczyłem jej, tak? To jest bardzo poważna choroba. Tutaj trzeba czasami lekki wziąć, tu trzeba czasami psychiatry, tu trzeba czasami psychoanalityka. Oczywiście, że tak. Naprawdę trzeba. Ale zrozumcie, że ja tu podaję przykłady takie, które mogą wam pomóc i wyrwać was. A poza tym, rozglądając się po tych ludziach, popatrzmy na nich i pomóżmy im. Ja powiem wam, jest taka historia, to nie nasza, nie moja. Jeden facet w depresji siedzi i tam wypija trzeci kieliszek, bo jest załamany. Przychodzi drugi i mówi, o, pan już ma trzeci kieliszek. A panie, wszystko jest do dupy. Poczekaj pan na mnie, przy czwartym ja panu powiem, o co chodzi. Po czwartym kieliszku tamten opowiada mu swoją historię. I tak już prawie się trzymają za ręce, mówią, och, to wszystko jest do dupy, ja pindo, Jezus Maria, o mój Boże. Barman odwraca się i mówi tak, to ja się z wami napiję. A co się stało? Tydzień temu pochowałem żonę z dzieckiem, która zginęła w wypadku samochodowym. Odepchnęli to wszystko, popatrzyli na siebie i powiedzieli, jak panu pomóc? I to był ten moment, kiedy właśnie okazało się, że te ich gorzkie żale, to wszystko jest niczym w porównaniu do tego, co przekazał ten barman. A on spojrzał na nich i mówi, ale mi nie trzeba pomagać, ja widzę, że panowie są w potrzebie. I to było jeszcze bardziej jakby takie gwóźdź do trumny dla nich, którzy zrozumieli, że idźmy do domu i przestańmy narzekać. Kończąc już ten mój wywód, jeśli oglądają mnie ludzie z depresją, mają problemy, jestem z wami, trzymajcie się, przesyłam wam dobrą energię, kocham was. Nie dajcie się, szkoda życia. A może zwróćcie się do kogoś, kto wam pomoże. A ja wam powiem też, że po wielu różnych listach, które do mnie przychodzą, mówię listach tak ładnie, bo mail po prostu jakoś nie przechodzi mi przez głowę, Mail po wielu listach, na przykład wielu ludzi mówi, że po przeczytaniu przewodnika po zaświatach, prawda, wyszło z depresji, zaczęło im się żyć, bo depresja jeszcze powstaje kiedy? Kiedy odejdzie nam najbliższa osoba. Od śmierci żony jest w depresji 3 lata, od śmierci syna jest w depresji 8 lat i tak dalej. I raptem czyta przewodnik. Okazuje się, że życie się nie kończy, coś jest tam i ta depresja zaczyna znikać. Więc to jest też dobre lekarstwo, przewodnik po zaświatach, który można kupić na Allegro, można kupić na mojej stronie, tak? Myślę, że tą drogą też możemy się kierować. Ale pamiętajmy, że nad wszystkim jest Bóg. Moi drodzy, no cóż, ja dzisiaj po programie Za wszystkich co w depresji zmówię różaniec, prześlę wam dobrą energię, kocham was, dopiję ostatni łyk kawy i cóż, do następnego naszego spotkania w jakimś pewnie ciekawym ambasadorze. Może trochę pomówimy o zaświatach bardziej, bo dzisiaj tak było trochę przyziemnie, a to wszystko gdzieś się łączy. Kocham was, pozdrawiam was i cóż, biorąc łyk kawy powiem za wasze zdrowie i nie poddawajcie się, jestem z wami.